Dzisiaj wspominamy świętego Maksymiliana Maria Kolbego, prezbitera i męczennika. Jako młodzieniec postanowił wstąpić do Franciszkanów i tego dokonał. Był wielkim czcicielem Najświętszej Maryi Panny. Aby szerzyć jej kult, zbudował prężny ośrodek w Niepokalanowie, wydawał czasopisma i podróżował. Dotarł aż do Japonii. Zginął w Auschwitz. Zdecydował się oddać swoje życie, aby ocalić inne życie. Skazany na śmierć głodową przetrwał 2 tygodnie. Hitlerowcy dobili go zastrzykiem z fenolu. Niech jego bohaterski czyn będzie dla nas znakiem, że miłość do Boga i bliźniego człowiek zdolny jest do postaw właśnie heroicznych. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra, poborcy drachmy, z zapytaniem: Wasz nauczyciel nie płaci drachmy? Odpowiedział: tak. Gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje? Od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział od obcych, Jezus mu rzekł: A zatem synowie są wolni, żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera. Weź go i daj im za mnie i za siebie. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, dzisiaj liturgia proponuje nam różne możliwości rozważania Bożego Słowa. Jedną z nich może być zatrzymanie się na tym, co jest obecnie w całym tekście, czyli ta bliska relacja Jezusa ze swoimi uczniami, których sam wybrał.
Mówi święty Mateusz, że Jezus i jego uczniowie przebywali razem w Galilei. Mogłoby się to wydawać czymś, kochani, normalnym, lecz fakt, że przebywali razem, ukazuje, że ewangelista bardzo właśnie podkreśla tą bliską relację Chrystusa. Potem otwiera przed nimi właśnie swoje serca, by powierzyć im drogę swojej męki, śmierci i wreszcie, kochani, zmartwychwstania. Znaczy tego, co najgłębiej nosił i chciał wyjawić tym, których kochał. Bracia i siostry, następny fragment tekstu zawiera właśnie pewien epizod o podatkach. Tutaj również ewangelista pozwala nam ujrzeć właśnie stosunek Jezusa do Piotra w równym traktowaniu siebie jako właśnie synów Izraela, zwolnionych oczywiście z podatku obcych, podlegających właśnie obowiązkowi płacenia. I właśnie w tym końcu Chrystus pokazuje, jak zdobyć pieniądze nie tylko za siebie, tak? Czyli nie był skupiony na siebie, ale za ich obu, by nie budzić, kochani, zgorszenia. Jezus zawsze troszczył się o drugiego człowieka. I właśnie w tych scenach widzimy podstawową wizję życia chrześcijańskiego. Jest to właśnie upodabnianie się Jezusa w byciu z nami. Czy nie ma większej relacji? I właśnie w Księdze Przysłów mówi Pan, znajdując radość przy synach ludzkich. I to jest, kochani, piękne. Jakże znamienna to rzeczywistość naszego życia właśnie duchowego, w którym czasem podkreślamy tylko to, co sami czynimy, jakby było to najważniejsze. Życie wewnętrzne, bracie i siostro, powinno właśnie skupiać się na Chrystusie, na Jego miłości do nas, na Jego oddaniu się aż po śmierć za nas, na Jego właśnie ciągłym szukaniu naszych serc. I bardzo dobrze wyraził to święty Jan Paweł II w jednym ze swoich spotkań z młodymi.
Na Niego patrzcie. Bracia i siostry, i dzisiejszy patron, święty Maksymilian, właśnie był zapatrzony na Chrystusa. Tego Chrystusa umęczonego, bo w swoim życiu był oddany Chrystusowi aż do ostatniej chwili swojego życia. I nawet postawił na szali właśnie swoje życie za życie drugiego człowieka. I to nam pokazuje, kochani, że mamy być jedni dla drugich, jak Chrystus był właśnie dla swoich uczniów. I przyjmijmy dzisiaj właśnie tą samą postawę wobec właśnie Chrystusa, który jest właśnie bratem lub siostrą, którzy doświadczają różnego rodzaju trudności, abyśmy nie zrażali się, ale właśnie stawali tak jak Chrystus właśnie razem w tych trudnościach, ale i radościach, które przynosi nam także życie, życie pełne ufności, wiary w Chrystusa. Amen.